W plecaku czarodziej ją chowa i chodzi z bajeczką raz tutaj, raz tam, a dzisiaj opowie ją nam. Jaki śnieg!
Jaki śnieg! Jaki śnieg!
Nasz czarodziej będzie po nim biegł.
Będzie pędził jak szalony, białym śniegiem otulony.
Będzie pędził, będzie skakał, żeby nam się nie zasapał.
Wszędzie tańczą białe płatki. On nie trafi dziś do chatki. Nie martwcie się, trafi, trafi. Czarodziej przecież wszystko potrafi.
Ale zanim tu przybiegnie, my zdążymy się jeszcze pięknie przebrać.
O, jakie ciuchy wspaniałe!
Na dodatek wszystkie białe.
Ile białych pelerynek! To są stroje dla śnieżynek.
O, o, jaki śnieg, jaki śnieg, jak ja będę po nim biegł, jak ja będę po nim skakał, oj, żebym się nie zasapał. Oj, wszędzie tańczą białe płatki, jak ja trafię dziś do chatki. Na dodatek ani razu nie widziałem drogowskazu. Aj! Oj, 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 chyba trafiłem. <laughs> Nos sobie rozbiłem? <laughs> Nie, nie rozbiłem wcale. Mój nos ma się doskonale. Do widzenia, białe płatki. Papa, wchodzę do swej chatki. Yy, tak, tak, trochę się spóźniłem, bo się ze śniegiem kłóciłem. Chwileczkę, chwileczkę. Ale dzieci nie widzę tu wcale. Widzę tylko jakieś duszki wystrojone w białe puszki. Wystrojone w białe stroje. Ja się ich okropnie boję.
Panie czarodzieju, panie czarodzieju, niech pan się nas nie boi.
My jesteśmy śnieżynki. My mamy czapeczki błyszczące jak szkiełka. Siedziałyśmy sobie na białych krzesełkach.
Lecz już nie siedzimy, bo wołał nas wiatr. Więc pana żegnamy, lecimy już w świat.
Siedziały śnieżynki na białych krzesełkach, siedziały w czapeczkach błyszczących jak szkiełka. Na białych krzesełkach śnieżynki siedziały, aż wiatr je zawołał i w świat poleciały. Pukają do okien, pukają do bram i bardzo uprzejmie kłaniają się nam. Pukają do okien, pukają do drzwi, otwórzcie, wołają, otwórzcie, to my. Już tańczą na schodkach, już tańczą na ławkach, huśtają się w parku na białych huśtawkach i gubią czapeczki błyszczące jak szkiełka i nie chcą już wracać na białe krzesełka. Pukają do okien, pukają do bram i bardzo uprzejmie kłaniają się nam. Pukają do okien, pukają do drzwi, otwórzcie, wołają. Otwórzcie, wołają, otwórzcie, to my.
A ja nie chcę, nie chcę żadnych śnieżynek. Już dosyć mi nadokuczały w drodze do chatki.
Nadokuczały? Ale jak?
Ale co? Co one panu zrobiły? Czy coś do pana mówiły?
Co, co, <laughs> co mi zrobiły? Po pierwsze, na nosie mi siadały. Po drugie, za kołnierz mi powpadały, a po trzecie...
Co po trzecie, co po trzecie?
No, yy, ech, co wy tam wiecie? Lepiej poszukajcie mi moich dzieci.
Gdzie? Gdzie? W tej śnieżnej zamieci?
W jakiej zamieci, w jakiej zamieci? W kuchni. Moje dzieci zaprosiły mnie dzisiaj na podwieczorek. Przyszedłem, a tu ani dzieci, ani podwieczorku.
No dobrze, już dobrze, już do kuchni biegniemy, może w niej dzieci znajdziemy.
Nie, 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 co wy robicie? Przecież w kuchni się roztopicie. Ale, ale, coś mi się tutaj nie podoba. To jakaś podejrzana osoba.
Co pan mówi, proszę pana? Ja, ja jestem podejrzana?
Nie tylko ty. One też są podejrzane, chociaż tak pięknie <laughs> przebrane. Ale, ale, <laughs> to nie żadne śnieżynki. To moje znajome dziewczynki przebrane od stóp do głów tak pięknie, że brak mi słów.
No właśnie, właśnie.
A te prawdziwe śnieżynki, o tam, za oknami, są jeszcze ładniejsze. A pan tak na nie narzekał.
Ach, nie narzekałem, <laughs> tak sobie żartowałem. A wy lubicie zimę?
No pewnie, że lubimy. W zimie się świetnie bawimy.
Mm, a lód lubicie? Ten taki śliski?
No pewnie, że lubimy. Po nim na łyżwach jeździmy.
Mm. A mnie też lubicie?
Lubimy, lubimy, tylko proszę nie narzekać na zimę.
Lubimy, lubimy, tylko proszę nie narzekać na zimę.
No to mogę nie narzekać, ale <laughs> nie ma na co czekać. Raz, dwa i z chatki wychodzimy na spotkanie białej zimy.
Białej zimy!
Ho, ho!
Siedziały śnieżynki na białych krzesełkach, siedziały w czapeczkach błyszczących jak szkiełka. Na białych krzesełkach śnieżynki siedziały, aż wiatr je zawołał i w świat poleciały. Pukają do okien, pukają do bram i bardzo uprzejmie kłaniają się nam. Pukają do okien, pukają do drzwi, otwórzcie, wołają, otwórzcie, to my. Już tańczą na schodkach, już tańczą na ławkach, huśtają się w parku na białych huśtawkach i gubią czapeczki błyszczące jak szkiełka i nie chcą już wracać na białe krzesełka. Pukają do okien, pukają do bram i bardzo uprzejmie kłaniają się nam. Pukają do okien, pukają do drzwi, otwórzcie, wołają. Otwórzcie, wołają, otwórzcie, to my. Zamiast gwiazdy nad miasteczkiem ktoś zapalił złotą świeczkę. Śnieg mięciutki jest jak wełna, bo to noc aniołków pełna. Przysiadają Tam i tu, zaglądają nam do snu. Przysiadają tu i tam, śnieżne gwiazdki dają nam.